Hej, hej moi mili, witam Was serdecznie na moim kanale, na moim e, zabałaganionym biureczku. O, właśnie herbatkę mam. Chwilę zapałam, chwilę czasu. Posiorbie troszeczkę, widzicie, kil, kil, litr herbaty. Nie patrzcie, że jest wódka, ale to już jest z kolei. E, znalazłam chwilę czasu i mówię szybko za, e, nagram e, otwarcie czwartych, e, czwartych paczuszek. Dzisiaj mamy dzień trochę zajęty, że tak powiem, bo dzisiaj jest czwartego grudnia. Moje dziecię ma, kończy dzisiaj dziewięć lat, więc mama musiała zrobić torcik. A oprócz tego, wiadomo, chce dziecko chce pizzy, więc trzeba było przygotować też i ciasto. A oprócz tego e, u nas w naszej szkole co ro, rok, corocznie mm, robimy Mikołajki, taki kiermasz mikołajkowy i oczywiście tam sprzedajemy ciasta i różne wytwory, ręcznie robione, ręcznie gotowane, ręcznie co tam ręcznie będzie zrobione przez, przez rodziców, przez dzieci i cała społeczność nasza tutaj, moja tutaj, z reguły schodzi się, ogląda występ dzieciaczków, potem idzie do kawiarenek, częstuje się różnymi rzeczami i zostawia trochę pieniążków dla szkoły. Więc e, oczywiście mama Magda w tym roku nie udało się jej umknąć Radzie Rodziców. <laughs> Jest w Radzie Rodziców i, i obiecałam, że przygotuję pierniczki, te takie trzy D, trzy D domki piernikowe. Kilka na sprzedaż, więc e, się właśnie teraz nie wiem, czy jeszcze mam kawałki ciasta przy sobie, nie, chyba nie mam na sobie raczej. E, właśnie przygotowałam ciasto, czekam aż teraz ostygnie, czyli pewnie do jutra rana nie mnie upiekę, chyba że dzisiaj wieczorem, bo jeszcze późno wieczorem może upiekę już sobie, a jutro będę, będę się bawić w sklejanie, malowanie, nie wiadomo co. W każdym bądź razie, e, dzisiaj mam, świętuję z moimi dzieciakami. Męża nie ma. Marko jest w delegacji, dopiero jutro wróci, no ale nic. Dobra, e, co tam się u mnie dzieje? No jak widzicie już w pierwszym planie, co się dzieje, nie? Mamy em, kalendarz adwentowy, znaczy się wzorek adwentowy od Anny Gutowej, od Miszka, czy jakoś tak. Dzisiaj jest czwarta część, Boże, jak ja jestem, jestem zmachana, czy co? Dzisiaj jest czwarta część, dzisiaj zrobiliśmy ten kawałek tutaj, tutaj, ten kawałek. To jest kolejne sześćdziesiąt dziewięć krzyżyków.
Z bliska pokażemy Wam. I teraz tak, oglądając te właśnie, właśnie, mm, o to jest zeszłoroczny, tak dobrze przypomniałam, to jest zeszłoroczny kalendarz adwentowy od, od Anny Gutowej, a teraz myślę, że to będzie bombka. E, guarda, e, patrząc na e, inne e, vlogmaski, e, widziałam u, u Klaudii, że też postanowiła wyszywać ten u Klaudii z, z kwiatowej babeczki. I wiecie co? I na tym samym materiale wyszywa. Też mam tą Luganę, też taką, a to jest taka, nie wiem, dla mnie to jest taka Lugana, taka naprawdę jakaś wielka, bo ja mam Luganę od Zweigartu i ona jest inna niż ta. To jest jakaś, jakiś inny, jakaś inna firma, bo tu ta ma naprawdę takie duże, wielkie, nie wiem, czy widzicie, może widzicie, wielkie, wielkie dziury. Jeszcze jak przybliżę, może zobaczycie jeszcze bardziej. Nie umiem przybliżać, nie umiem przybliżać. O, widzicie, takie wielkie, naprawdę dziury ma, nie? I, i ona jest ten, jak się nazywa, yy, co dwie nitki da się zrobić krzyżyki, nie mówię, że nie, ale tak lepiej taką gru-, grubsiejszą yy, niteczką. A co jedną nitkę to ja, ja tu ja wyszywam zwykłą, znaczy tą D M C, tą cieniowaną, dwie nitki, co jedną krateczkę, to jest dwadzieścia pięć C T. Takie są takie grube te, te dziury, że mi się wydaje jedno za mało, nie? No ale miesza z tym. W każdym razie kolejna część jest e, zrobiona. Mm, która czwarta <laughs> oczywiście. Dzisiaj jest czwarty grudzień. I jest, jestem zadowolona, jak wychodzi. Okej, następna rzecz. Następną rzeczą. Następną rzeczą był... Nie wzięłam Mikołaja tym razem. Powiedziałam, dam sobie chwilę spokoju, bo mam dość tych, mam pełno hafcików około bożonarodzeniowych, więc... A jeszcze chciałam w tym roku skończyć Wieniec Dimension, więc jednego, muszę też siąść do wieńca Dimension, żeby go skończyć, ten serduszkowy, jak pamiętacie. Tam już dużo nie zostało, dużo. No trochę zostało, ale no ile to jest to dużo? To nie, dużo, niedużo, to jest, już wam mówię szybko. To dużo, niedużo, to jest, e, gdzie jest to? Boże, znajdź. O, tu jest. Mam osiemdziesiąt procent. No mi tak w sumie dużo nie zostało, bo dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt trzy znaki, nie? To jest w tym tysiąc czterysta krzyżyków, dwa tysiące trzysta backstitcha, sześćdziesiąt pięć French knotów. Więc to nie jest jakoś tam nie wiadomo ile, więc to jest do zrobienia. To jest do-, dobre przysi-, przysiąść, dob-, dobrze przysiąść dwa dni. A myślę, że się da. I nie wiem, czy nie zrobię tego całkiem jeszcze tutaj w czasie naszych, otwierania naszych, naszych kalendarzy, bo chcę skończyć właśnie do końca roku. Bo chciałam też i Sailor Moon skończyć, no ale to już widzicie, wszystko się przesuwa, przesuwa. No dobrze, to w styczniu skończę. No już czekała moja córka rok, poczeka jeszcze trochę. E, aha, czyli tak, co ja tu wam pokazuję? Dzisiaj wam pokażę właśnie, e, widzicie, tutaj jest Moja skarpeta. Moja skarpeta, widzicie, skarpeta. Doszło wczoraj, gdzie jest te nożyczki nie w kieszeni. Doszło wczoraj ten, ten fragment, ten fragment. Tutaj to serduszko i tu jest, się zaczął już aniołek. Gdzie jest, tutaj mam tą gazetę, teraz wam pokażę tutaj. A właśnie, widzicie. Jestem w tym miejscu. Doszedł to serduszko i tutaj aniołka zaczęłam to tutaj tej sukience żółtej. No i to jest ponad, ponad sześćset krzyżyków tam tak sporo jest zrobione. Ponad sześćset wczoraj zrobiłam. No, e, oczywiście to się fajnie wyszywa, to jest taki super wzór, bo to jest, to jest, jak tu piszę Cross Stitch Country, to jest właśnie, to są takie, e, ja nie lubię te wzory, ja lubię te wzory, taką, taką, takie prymitywne wzory. Uwielbiam je, uwielbiam je, uwielbiam je. I jeżeli Klaudia masz jeszcze jakieś e, <laughs> gazetki z Cross Stitch Country, to z chęcią, z chęcią e, pewnie, pewnie bym zakupiła takie. Teraz poszukuję drugiej skarpety. Mm, poszukuję magazynu numer, czekaj, e, to jest dwa tysiące pięć, dwa tysiące cztery. E, sierpień dwa tysiące cztery. Jakby czasem komuś się obiło, to dajcie mi znać, bo, bo chciałabym kupić. Bo tam jest właśnie skarpeta też podobnie z, z aniołkami, tylko że aniołki są takie latające. Jak znajdę zdjęcie, wkleję wam. I też bym chciała taką drugą skarpetę wyszyć. Tak więc, jak widzicie, skarpeta już jest, jest e, ciąg dalszy skarpety, bo musimy ją, nie wiem, też do końca grudnia. Czy tam jest jakoś tak na początek stycznia, jakoś tak u Katarzyny. No jest, nie jestem pewna. Nie jestem pewna dokładnie e, kiedy, no ale do końca grudnia chcę skończyć, no. No posiedzę w niej z nią w czasie świąt czy coś. Może teraz dwa dni poświęcę na aniołka jednego i drugiego, a potem się zobaczy. Tu widzicie fajny, śliczny Needleminder z Caterpillar Cross Stitch. Okej, mm, dobra. I dalej. E, dzisiaj co? No, bierzemy się za otwieranie moich paczuszek, nie? Oczywiście mam e, dwie paczusie. Już są gotowe, już czekają na mnie. Sama na nie czekam. Ech, oczywiście zaczniemy od paczusi jagody. Znowu szukam nożyczki, a nożyczki mam w kieszeni. Paczuszka numer cztery. O, widzicie? O. A jakie ona fajne woreczki kupiła. No to zobaczcie, jakie fajne. No widać, widać wszystko, ale to nie jest, że widać. Już się przyzwyczaiłem do tego, że to widać. Ale są świetne te woreczki. E, fajna herbatka. Black Tea Blend. Wypijemy i zobaczcie. Wiecie co? Ja tak sobie podejrzewam. No, jeszcze, jeszcze nie wiem, bo nie sprawdziłam. Ale yy, Ja popełniłam pewne życzenie na, na, na moim, na, na, przy zapisach, na, bo mieliśmy napisać list do Mikołaja. I ja tam popełniłam pewne życzenie. I chyba Jagoda mnie, mnie spełnia właśnie. Okej, później Wam wyjaśnię, jak, innego, innym razem Wam wyjaśnię, o co chodzi. E, bardzo piękne kolorki, widzicie jakie kolorki? No super. To jest ten, to jest numer osiem, to jest ten grubszy, ten ten cięższy. Ja się nie znam. Krejnik i, krejnik i świetne milchilki. Milchilki. Super, piękne, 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 piękne. Dzięki, Jagoda. No ale są cudne te kolory. Teraz zobaczymy herbatkę, sobie później zrobię. Też ją tu. A od mojej koleżanki, Martusi. Ach, gorąco mi, gorąco mi się zrobiło. Ale nie dlatego, że chciałem prezenty, po prostu mi się gorąco zrobiło. Ciekawe, czy są kulki. Chyba są kulki. Oj, moje dzieci się ucieszy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Są kulki, widzicie, widzicie, widzicie. Oj, moje dzieci się ucieszy. Są dwie kuleczki. Dziękuję, Martuś. Dwie kuleczki. I to, co hafciarki lubią najbardziej. Niteczki. Mamy śliczną niteczkę dziewięćset dwadzieścia dwa i sześćset i sześćset siedemdziesiąt siedem. Ok, wszystko siśko chyba, tak jest. I herbatka do tego. Biała herbata, white tea. A to jest ta po prostu. Dobra, to jeszcze, jeszcze nie piłam jej. Trzeba ją wziąć i wypić. Okej, no widzicie dziewczyny. Eee, taki właśnie owoc nasz Mikołajek jest, że przynosi nam takie piękne prezenty. No super, super. Okej. To tyle na dziś. Dzisiaj szybciutko. <laughs> To mówię szybko i na temat, tak? Szybko i na temat. Nie będę przedłużać, bo naprawdę dzisiaj mnie goni. Goni czas. Jutro nie wiem, jak to będzie. Jutro najwyżej wam, jak nie zdążę nic wyszyć, to wam dam relację, jak się piecze domki piernikowe. Bo same będę robić pierwszy raz, a mam zrobić z pięć takich domków i mam je polukrować, poprzyklejać, nie wiem, żelki, cukierki, jakieś wiecie. No, to będzie coś. Powiem, że to będzie coś dla mnie. Okej. Dobra, to do zobaczenia yy, jutro. Pa!